Dobry, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Porozmawiajmy o Bramie Lwa 8 sierpnia. W tym roku ona nie będzie taka jakaś magiczna. To chodzi o to, dlaczego Brama Lwa? No bo w środku słonecznego lwa, zodiakalnego lwa się zdarza takie harmonijne ułożenie planet, gdzie Orion, Syriusz, Ziemia i Księżyc i Słońce są w harmonii. W tym roku to nie występuje, ponieważ Orion jest po prostu w znaku raka. Nieważne. W tym roku ta brama lwa nie będzie tak na oścież otwarta, jakby nam się wydawało. Natomiast generalnie nie skupiajcie się tylko na tym, że jest brama lwa 8 sierpnia, czyli ten symbol nieskończoności i wszelkiej pomyślności. To jest jedyny dzień w roku, kiedy można manifestować swoje marzenia. Zawsze manifestujemy, świadomie bądź nieświadomie. Wszystko, co mamy w swoim życiu, jest, to dosyć kontrowersyjne, co powiem, ale wszystko jest wynikiem naszych manifestacji. Dobrze by było nauczyć się manifestować, czyli jaką masz intencję, jaka jest twoja prawdziwa intencja. Jeżeli manifestujesz z braku, czyli chcę mieć piękny dom, to znaczy, że go nie mam. Tutaj najważniejsze jest poczucie emocjonalne, to, żeby pamiętać, żeby się czuć tak, jakbyś już ten dom miała. Oglądaj sobie, wyobraź sobie, jak on wygląda, jakie ma zasłony w oczach. <laughs> Zasłony w oknach, jakie ma meble, gdzie stoi ten dom i tak dalej, i tak dalej. Warto próbować? No warto, wiem, że wy jesteście ciekawi i chcecie, lubicie moje czytania, więc zrobię wam dzisiaj, co będzie dla nas najkorzystniejsze, aby na czym się skupić w tym manifestowaniu. Weźmiemy sobie pod uwagę sprawy finansowe, co nam będzie pomagać, co będzie przeszkadzać, i sprawy miłosne, bo to jest chyba takie najbardziej interesujące was tematy. Także zobaczmy, o wiele lepszym dniem na manifestowanie, jeśli chodzi o względy astrologiczne, jest 12 sierpnia, gdzie Jowisz i Wenus są w koniunkcji, stoją obok siebie, a to są dwie bardzo wspierające nas planety. I jakby astrologicznie lepszym dniem do manifestowania, do robienia rytuałów na obfitość, do wysyłania zapotrzebowania do góry jest zdecydowanie lepszy, jest 12 w tym roku, 12 sierpień niż 8 sierpień. Tak a propos 8 sierpnia mam urodziny. No, ja się urodziłam w Bramie Lwa. Ale zobaczmy, co manifestować tego 8 sierpnia, do 12 sierpnia śmiało, to nie jest tylko ten jeden, jedyny dzień, nawet 12, 13, ja bym pociągnęła nawet do Święta Maryjnego, więc To jest dobry moment w ogóle na budowanie w sobie takiego zapotrzebowania, o co mi chodzi, czego ja naprawdę chcę, w jakiej dziedzinie, sferze życia chcę, żeby mi się rozwijało. Więc dni trochę mamy do tego, aby wymyśleć sobie, co chcemy manifestować. No dobra, zobaczmy tą bramę lwa dla naszego najwspanialszego dobra. Praca, finanse, co manifestować? Sama jestem ciekawa. Patrzcie, no tarot jest niesamowity. As monet. Co manifestować? Kasę. Manifestuj, mój drogi. <clears throat> A to zaraz pójdę. A w miłości co manifestować? Króla denarów. No bo to jest taka materialna ten i w ogóle. Na czym skupiać się w czasie tych manifestacji? Jaka rada jest od kart Tarota? Oszukuj swój umysł. Bardzo fajnie, no jak zwykle tarot niezmiennie mnie zadziwia trafnością, niezwykłą trafnością odpowiedzi. Muszę chwilę spojrzeć. No weźmy te finanse. Nie bój się. Albo bój się i rób. Po pierwsze, co to znaczy dla ciebie być osobą zamożną? Ile chciałbyś mieć pieniędzy? Musisz to bardzo konkretnie określić. Albo może ile chciałbyś zarabiać miesięcznie? 5 tysięcy, 10 tysięcy i tak dalej. Tylko uważajcie z tymi milionami. Jeżeli teraz zarabiasz 5 tysięcy, to afirmowanie zarabiam milion miesięcznie nie zadziała, bo ci tego nie puści <laughs> twój wewnętrzny krytyk. On tego nie kupi. W związku z tym lepiej jest manifestować w coś, w co uwierzysz ty tam w środku. Czyli jeżeli zarabiam 5 tysięcy, to bardzo dobrze jest powiedzieć, zarabiam 7 tysięcy. I to już brzmi nieco dla twojego wewnętrznego krytyka, nieco bardziej prawdopodobnie i wtedy się zaczynają, i zaczynasz w to wierzyć, że jesteś w stanie tyle zarabiać. Tak? To musi być adekwatnie do tego, na jakim jesteś finansowym poziomie. I co trzeba robić? Okłamywać umysł. Dosłownie. Czyli jeżeli ktoś powie, no afirmuję, zarabiam te 7 tysięcy, tak? A od razu słyszy w głowie głos. Nieprawda, bzdura, w twojej branży się tak nie zarabia, znasz kogoś, kto tyle zarabia? Przestań, to jakieś mrzonki, w ogóle gruszki na wierzbie. I żeby oszukiwać umysł, mózg, tą analityczną część mózgu, trzeba powiedzieć tak, bo mówienie ja mogę wszystko, jestem zajebisty i tak dalej, też gówno daje i to też nie działa. Jak oszukiwać?
Jestem w stanie zarobić 7 tysięcy. Pomimo, że w mojej branży się tak nie zarabia, ja znajdę koncept w asie denarów, w którym tą barierę ja przełamię. To brzmi już trochę inaczej. Mam możliwości, żeby zarabiać. Nie bójcie się afirmować swoich własnych przedsięwzięć, swoich własnych biznesów, tego, do czego cię woła dusza, w jakiej dziedzinie zawodowej chciałbyś realizować. Dobry moment na afirmowanie wszelkich awansów i takiego jakby pójścia do przodu, wyjechania z pobocznej drogi na autostradę z trzema pasami. Więc nie bój się i mów do siebie, że mogę to zrobić. Znajdź sobie osobę, która by cię zainspirowała zawodowo, kogo podziwiasz, jaki osiągnął sukces zawodowy i również finansowy. I pomyśl sobie tak afirmuj, skoro on może tak, mógł tak zrobić, to znaczy, że ja też mogę, że ja też mam takie możliwości, że ja też jestem w stanie. I w ten sposób oszukujesz mózg, mówiąc, że no i mózg to mówi, no dobra, no jak się wysili, to jak się postara, to jest w stanie. I ty jesteś w stanie też uwierzyć, że <laughs> jesteś w stanie. Trochę masło maślane, ale mam nadzieję, że rozumiesz. Tego, kochani, się bardzo mocno trzymajcie. Dobry czas na afirmowanie, jaki biznes chcę otworzyć, jaką drogą zawodową pójść. Dobry czas na rozpoczynanie różnych rzeczy. Teraz pamiętajcie, 9 też może zdążę, bo jestem też w pracy cały czas, ale może zdążę zrobić filmik na pełnię księżyca, więc 9 sierpnia, więc pełnia, nowy początek, dokańczanie, czyli też w asie denarów, jeżeli czujesz, że to, czym się zajmujesz, to nie jest dla ciebie, to co mogę zrobić i w jakiej dziedzinie zacząć od początku? I ta rada z tym, żeby oszukiwać własną głowę w tym, że nie da się, nie ma takich możliwości, to jest niemożliwe. Co tu jeszcze jest? To jest głupie, co ludzie powiedzą, jak opowiesz o swoim pomyśle. Generalnie trochę też buzia na kłódkę. Nie opowiadajcie o swoich planach wszystkim dookoła. Energia finansowa lubi taką spokojną ciszę i Żeby sobie ułożyć w głowie to, co afirmujesz i cieszyć się tymi małymi krokami, tymi małymi sukcesami, które do ciebie będą szły. Do połowy sierpnia na pewno. Więc nie rozpowiadać, robić swoje po ukradku, po cichutku, ale pełnym głosem z serca. Rozumiecie? I to, co mówię, żeby te marzenia nie były z tej, bo nigdy nie uwierzysz, że właśnie kupujesz sobie apartament nad morzem, tak? Z widokiem na morze. Twój wewnętrzny krytyk ci może tego nie kupić. Chyba że masz takie możliwości, no to wtedy tak. W sprawach miłosnych to jest fajne połączenie. W sprawach miłosnych, moi drodzy, <clears throat> zejdź, z czego to się wchodzi? Zejdź na ziemię. Stań twardo na ziemi stopami. Oceń realnie sytuację. I jak kogo szukasz, z kim chcesz być, co to ma być za osoba, jak wykształcona, o jakim statusie społecznym, czy dokładnie musisz ty wiedzieć, kogo szukasz. Zapomnij o bajkach i zacząć to robić, działać. Rada, nie oszukuj samego siebie. Nie oszukujcie samych siebie, że nagle, to co <laughs> ten przykład, który przytaczam, nagle na siwku cię napadnie twój rycerz, tak? Tak jest w Kopciuszku, że on ją znajduje, przypadkowe spotkanie. Może być i tak, ale generalnie co mogę zrobić i jak zadziałać w sferze, w świecie materialnym, rzeczywistym, tu, teraz, na ten moment, żeby mieć swojego partnera. Jakie ja mam oczekiwania takie w ogóle z dupy wzięte, że musi być i wysoki, i przystojny, i bogaty, i miły, i jaki hojny, i czuły, ale żeby miał sukces w pracy, ale żeby dużo czasu spędzał ze mną i wspaniały ojciec. No kogoś takiego, taki ktoś nie istnieje. Zadaj sobie pytanie, czy wygląd jest czy wygląd, sprawy fizyczne są na pierwszym planie, czy sprawy emocjonalne. Jeżeli chcesz, żeby twój mężczyzna, czy jeżeli twoja osoba była taka wrażliwa, no to on będzie ci się zwierzał i będziesz potem mówiła, Boże, jaki to ciamdziak. A jeżeli chcesz mieć silnego mężczyznę, to nie oczekuj, że on będzie się roztkliwiał nad każdym motylkiem, którego zobaczysz.
Po prostu zwyczajnie poczytajcie sobie na temat, kim my ludzie jesteśmy i jacy jesteśmy. Nie ma pełnego, ty nie jesteś pełnym pakietem, ja nie jestem pełnym pakietem, nikt nie jest pełnym pakietem. Wyjdźcie z tej bańki iluzji, którą się karmimy, którą karmią nas te durne filmy romantyczne i te durne bajki, na których byłyśmy wychowane i byliśmy, panowie. To, że chociaż ja w którymś z filmów ostatnich mówiłam, oglądałam Kopciuszka na Prime chyba. Kopciuszek i coś tam, i trzy żołędzie, czy jakoś tak. To tam już się tak narracja zmienia, sama jakby struktura historii została <laughs> opowiedziana tak, jak tam jest w książce. Natomiast już się okazało, że to Kopciuszek ratuje tego rycerza. No Chryste, świat się do góry na końcu przewraca, do góry nogami. Więc wyjdźcie ze świata iluzji, że rycerz was uratuje, że królewna was uratuje, że tylko dzięki drugiej osobie mogę być w pełni szczęśliwy. A energetyczna prawda brzmi w ten sposób. Jeżeli ty będziesz pełny, jeżeli ty zaakceptujesz siebie takim, jakim jesteś, z tym wiekiem, który masz, z tą figurą, którą masz, z tym statusem społecznym, który masz, to wtedy i zaczniesz się w tym dobrze poruszać i dobrze czuć, to wtedy istnieje ogromna szansa, że przyciągniesz do siebie właśnie taką osobę, która również siebie akceptuje, która siebie i swoje życie nie toleruje, akceptuje. W związku z tym oni mają szansę zbudować coś, jakiś fajny, fajny związek na długie, długie lata, bo tutaj wyszła karta związku, który ma, to nie jest chwilowy romans, nie jest chwilowe zauroczenie, nie jest to jakieś chwilowe fu, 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 tylko to jest długofalowe, z królami mamy długofalowe związki. I jeżeli takiego pragniesz związku, to wyjdź ze świata bajek i iluzji. Zobaczcie, kochani, gdzie się oszukujecie, gdzie właśnie mamy te schematy, albo <laughs> tak, chcemy mieć jakich partnerów, jaki archetyp pasowałby do twojego idealnego partnera, z którego filmu romantycznego chciałabyś mieć swojego partnera, albo ty, drogi mężczyzno, z jakiego filmu romantycznego chciałbyś mieć tą swoją wymarzoną partnerkę? No, pobawcie się w takie zabawy i wtedy bardzo dużo dowiecie się o sobie.
Bo bardzo trudno jest zbudować fajny, długofalowy związek. To jest możliwe, ale jest dosyć trudne, kiedy ty jesteś weganką, a on jest barbarzyńcą, mięsożercą. I na początku to działa, bo jesteśmy tacy różni, ale potem zaczynają się schody do nieba, bo nie, jak tu ugotować obiad. Chociaż znam takie babki, które fantastycznie to robią, ale mówię taki przykładkowy, no taki przykład daję wam. I to najważniejsze, żeby wyjść z tych baniek iluzorycznych, że mężczyzna musi coś tam. On po pierwsze nic nie musi, a po drugie nie musi spełniać twoich oczekiwań. To jeżeli się z kimś spotykasz, to zadaj sobie pytanie, jak ty się przy nim czujesz, co on wnosi w twoje życie, czy jest po prostu fajnie, miło, co was łączy, co was dzieli. To tak jak trudno jest w tych małżeństwach bardzo odległych kulturowo, bo jak przyjdą dzieci, to w jakiej kulturze będziemy wychowywać nasze dzieci? To są fundamentalne rzeczy, o których ty musisz, droga osobo, wiedzieć, wybierając partnera. Kobiety, my wybieramy partnera, więc napisz sobie na kartce, w zeszycie, czy gdzie tam chcesz, właśnie w tą bramę lwa, co on powinien mieć, jakie cechy, <clears throat> jak może być zbudowany, co tam chcesz. I na tym się skoncentruj i zobaczymy, jak ci pójdzie. I też zadajcie sobie pytanie, czy ty jesteś dokładnie podobna do takiego partnera, jakiego szukasz. Że jesteś i wrażliwa, i pracowita, i świetnie zarabiasz, i masz wysoki status społeczny, i jesteś ładna, i tak dalej, i tak dalej. Bo to takiego mężczyznę na przykład szukasz ty, droga kobieto, no to czy ty spełniasz, on też będzie chciał mieć takie same, panowie mają wymagania, a nawet czasami jeszcze, jeszcze większe. Jakie ty wymagania spełniasz? Szczerze, samemu ze sobą. To jest to wyjście ze świata iluzji. To jest to stawanie w prawdzie samemu ze sobą. Z moimi fantastycznymi stronami, ale z moimi słabszymi stronami. O to tu chodzi. I w Bramie Lwa jest bardzo dobry moment, żeby zacząć, jeżeli nigdy tego nie robiliście, żeby zacząć to robić i budowanie w sobie to poczucie obfitości. Bo obfitość to nie jest tylko kasa. Obfitość to jest życie w poczuciu, w moim życiu jest dobrze. Ja mam dobre życie. A tu się nagle znajdzie jakieś miejsce i gdzieś pojedziesz na wakacje, bo też to jest praca nad wdzięcznością za to, co masz, co robisz i tak dalej, i tak dalej.
Więc moi kochani, fantastyczne te rady są, jak zawsze, od kart Tarota. Życzę Wam, żeby ta brama lwa stała się dla Was odkryciem, wejściem na inny poziom myślenia o sobie, o związkach, o pieniądzach, o zdrowiu, o swoim ciele, o swoim życiu. Dostrzegajcie, jak dużo macie i jak jeszcze dużo przed Wami. To, że skończyłaś 50, 60 lat, to nie znaczy, że jesteś już zgrzybiałą staruszką i już do niczego się nie nadajesz, tylko wnuki bawić. To jest totalna bzdura. Może twoje ciało już nie jest w idealnej formie, ale w dalszym ciągu możesz mieć doskonałe życie. Tylko spójrz na swoje życie realnie. Brama lwa w tarocie pokazała się jako realne spojrzenie na swoje życie. Docenienie, co mam, ile mam, cieszenie się z tego w świecie realnym i dążenie do tego, żeby się to rozwijało, żeby ta droga życiowa się rozkręcała. Wiek z tym nie ma nic wspólnego, moi drodzy. Fantastyczna rada, naprawdę. Super. Czy ja mam coś jeszcze? A jeszcze mam ochotę jedną kartę wyciągnąć, ale z innej talii. Taką kropeczkę nad i, co? Kropki nad i. Ja i moje kropki nad i. <laughs> Kropka nad i. Szóstka kielichów. No, to jaką osobą jesteś w tym momencie, doceń w bramie lwa. Tu jeździ pociąg, jak słychać. To na to składa się twoja przeszłość, twoje doświadczenia i wspaniałe doświadczenia i trudne doświadczenia, ciężkie lekcje życiowe, ale dzięki tym ciężkim lekcjom życiowych zobacz, jaką jesteś twardą, silną osobą, że już byle walec to po tobie przejedzie, się otrzepiesz i powiesz, no dobra, idę dalej, albo coś się dzieje, przewrócisz się, popłaczesz, popłaczesz i mówisz, no nie będę tu leżeć całe życie, trzeba wstawać i coś z tym zrobić. Twoje doświadczenia ciebie stworzyły, doceń to. Doceń te wszystkie doświadczenia, zarówno wspaniałe, jak i trudne. Dzięki tym doświadczeniom twoja dusza nauczyła się o miłości, o zdradzie, o stracie, o obfitości, o dawaniu, o byciu w miłości. Wszystkie twoje rozterki miłosne w szóstce kielichów Wszystkie doświadczenia relacyjne stworzyły cię taką, jaką teraz jesteś, na ten moment. I w karcie, i w bramie lwa zdaj sobie z tego sprawę, co cię hamuje w szukaniu miłości, czy w zdobywaniu sukcesów, a co cię pcha, jaka energię cię pcha. Na czytaniach, pamiętajcie, tu są czytania ogólne, więc ja bardzo uniwersalnie, tak jak zawsze podkreślam, mówię o kartach. W rozmowach indywidualnych my dokładnie śledzimy, czasami robimy wiwisekcję związku i krok po kroku, dlaczego ktoś jest na przykład zamrożony i nie może, nie potrafi otworzyć swojego serca. Zobacz, co jest u ciebie. Postaw sobie swoją diagnozę na temat pieniędzy i na temat miłości. A jak nie wiesz, to napisz do mnie, to będziemy szukać razem. Ściskam Was gorąco, moi drodzy. Jak ktoś koło Wejherowa, to Władysławowa, Boże, mylę te dwie miejscowości, to o 20 zapraszamy do kościoła w niebo wstąpienia. Zagramy, różni kompozytorzy pisali różne Ave Marie, między innymi Piazzollę zagramy. Fantastyczna muza, wstęp wolny. Więc jak jesteś gdzieś w pobliżu, to zapraszam, a jak nie, to ja Was pozdrawiam z nadmorza, ściskam gorąco i postaram się zrobić filmik na pełnię Księżyca na 9 sierpnia. Buziaki. Pa!